No halo, halo Kuba. No wiem, wiem, trzeba. No nagram w tym tygodniu tą szóstkę marzeń. Ale problem jest taki, że mi praktycznie wszystkich podebrałeś, więc nie wiem, coś będę próbował sklecić, no. Witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Kuba rozpoczął w zeszłym tygodniu już nową serię Szóstka Marzeń. Dziś poznacie moją szóstkę marzeń. Oczywiście zanim przejdziemy do odcinka, zachęcam Was do zaglądania na nasze social media, na Facebooka, Twittera, Instagrama, na TikToka. Lajkujcie, komentujcie i bądźcie cały czas z nami. A ja przechodzę do meritum mojego odcinka, żeby tutaj nie przedłużać. Troszkę dziwnie się czuję, nie mam kolegów dzisiaj obok, więc osamotniony, ale myślę, że odcinek, mam nadzieję, że Was tutaj zaciekawi. Zacznę może troszkę inaczej niż Kuba. Ja zacznę u siebie od szóstego zawodnika i będę leciał wtedy w górę, gdzieś tam według mojego rankingu. Zacznę od tego, który jest dla mnie w cudzysłowie mniej znaczący, do tego, który dla mnie jest najważniejszy w tej drużynie. A szóstym moim zawodnikiem będzie, każdy by chciał mieć oczywiście Wilmosza Zawarkę w drużynie, a ja wziąłem sobie tutaj Tima Brachtela, który właśnie bardzo przypomina mi Wilmosza. Zresztą nie jest to tajemnicą, że Tim Brachtel wzoruje się na Wilmoszu. Spojrzeć wystarczy można na jego technikę, na jego rzut. Skąd czerpał wzorce. Oczywiście jest tam też dołożony pierwiastek takiego swojego rzutu. Nie jest to może 1 do 1, ale bardzo, bardzo podobne. Tim, młody zawodnik, rocznik 2002, a już z ogromnymi osiągnięciami, już z występami na Mistrzostwach Świata drużynowych w drużynie seniorskiej. Pamiętamy jego świetny występ w Tarnowie Podgórnym, w którym zagrał 701 punktów i był to fenomenalny wynik. Tym bardziej teraz Tim jeszcze przygotowuje się do kolejnych Mistrzostw Świata. Już wiemy, że jest w tej wąskiej kadrze na Varażdin. No i w tym sezonie prezentuje bardzo wysoki poziom i dlatego chciałbym mieć go w swojej drużynie, ponieważ jest to zawodnik perspektywiczny, u progu, można powiedzieć, swojej kariery, wielkiej kariery. No jest taką wschodzącą gwiazdą, co pokazuje w tym sezonie choćby w meczu przeciwko Zerbstowi, przeciwko Krystianowi Wilke, któremu grał i w tym pojedynku zagrał 727 i zwyciężył ten pojedynek. To pokazuje, że mentalnie ten zawodnik no naprawdę jest na topowym poziomie, mimo tak młodego wieku. <clears throat> Piątym zawodnikiem będzie zawodnik, który Może być lekkim zdziwieniem, bo w tym sezonie i w poprzednim nie grał za dobrze, ale to też wynika, że borykał się z różnymi problemami, kontuzjami, a jest nim Branko Manew, Chorwat, Macedończyk. Wiemy, że gdzieś tam te wymiany na Bałkanach reprezentacyjne cały czas zachodzą. Obecnie występuje on, reprezentuje barwy reprezentacji Chorwacji oraz klubu KK Zapresić. Dlaczego wziąłem Branko? Ponieważ podoba mi się bardzo jego technika rzutu. I jest bardzo dynamiczna, ale ten rzut nie wygląda na tak mocny, jak jest, a jest naprawdę piekielnie mocny. Dzięki temu, że teraz już mamy wszędzie te technologie, gdzie pokazują, można powiedzieć, że idealnie tą prędkość na tych telewizorach, no to widać, jakie prędkości wykręca, a samego rozbiegu, jego masy, tuszy gdzieś tam, no mogłoby się wydawać, że aż tak mocno nie rzuca. Ja byłem właśnie pod wrażeniem tego jego silnego rzutu. Poza tym wydaje się on całkiem sympatycznym gościem, jest takim walczakiem i jednym z ojców sukcesu Zapresicia w 2019 roku, kiedy to zdominowali wszystkie rozgrywki Puchar Świata i Ligę Mistrzów. Jest też również rekordzistą kilku kręgielni w Chorwacji. No i wydaje mi się takim pozytywnym gościem. Jak zajrzycie do niego na Instagrama, to większość zdjęć takich bardziej humorystycznych. Lubi zakładać maski, także wydaje mi się, że też dobry humor do takiej szatni mógłby wnieść. Czwartym zawodnikiem będzie Polak. Jest to jedyny Polak w moim zestawieniu i jest nim Michał Grędziak. I dlaczego Michał Grędziak? Ponieważ też właśnie chciałem kolejnego takiego pozytywnego gościa tutaj do pary, do Branko dobrać. Manewa, wydaje mi się, że fajnie mogliby się tutaj w tej drużynie skumać. A Michał, no wiemy, że jest to topowy polski zawodnik. Ja bardzo lubię go za to, że jest takim showmanem na torach i potrafi wprowadzić dużo też takiej radości w swoją grę i takiego luzu, a przy tym emanuje dużą pewnością siebie. I czasem mogłoby się wydawać, że gdzieś tam próbuje wybić przeciwnika z rytmu, ale nigdy nie dało się odczuć po Michale, że jest to takie aroganckie. On po prostu zna swoją wartość i kiedy czuje dobry moment, to po prostu to okazuje i lubi tą interakcję z publiką, co wydaje się bardzo fajne. I mimo, że w ostatnich latach gra coraz mniej w naszej polskiej lidze, to cały czas jest w niej dominatorem i po prostu moim zdaniem przerasta tą naszą ligę i cały czas mógłby grać w jakimś dobrym zagranicznym klubie. Dlatego właśnie znalazł się w mojej szóstce marzeń. Poza tym też miał świetne mistrzostwa w Tarnowie Podgórnym, drużynowe. <clears throat> Kolejny i tutaj chciałem, czyli mój zawodnik numer 3, chciałem tutaj dać więcej doświadczenia też do tej drużyny.
i niejako legendę naszego sportu, a jest nim Boris Benedik. Boris, który w zestawieniu RX Bowling, z tego co pamiętam, znalazł się na 6. miejscu jako zawodnik wszechczasów. No to pokazuje, jakim on jest generalnie, był od wielu lat zawodnikiem. No teraz już powoli, powoli jego kariera zbliża się ku końcowi, choć on cały czas utrzymuje się w dobrej formie. Dlaczego Boris Benedik? Poza tymi wielkimi osiągnięciami, wielokrotny medalista Mistrzostw Świata, reprezentant Słowenii, reprezentant Macedonii, zwyciężał zarówno na 120 i na 200 rzutów, także to też pokazuje, że jest elastycznym zawodnikiem. I dlaczego właśnie tutaj dobijam do brzegu? Dlaczego Boris? Ponieważ jest on po pierwsze też wzorem techniki. Można powiedzieć, że jego rozbieg, rzut jest książkowy. Tak jakby tego oczekiwali, <laughs> można powiedzieć, wszyscy trenerzy na treningach. Na torach jest bardzo pewny siebie, jest takim też gladiatorem, walczy, lubi też pokazywać to, ale poza torami jest bardzo sympatycznym człowiekiem. Udało się kilka razy z nim parę słów zamienić, wydaje się taki bardzo przyjazny i przy tym też skromny. Dlatego Boris na pewno w tej drużynie wniósłby naprawdę dużo, dużo dobrego. Numer 2 u mnie, no nie mogło zabraknąć tego człowieka, czyli Vilmos Zavarko, maszyna, serbska maszyna, najlepszy zawodnik wszechczasów, dominator tak naprawdę drugiego dziesięciolecia XXI wieku w kręglarstwie. Zawodnik to też jest zawodnik z największą ilością zagranych oficjalnie wyników powyżej 700. No i w Serbii jest tak naprawdę drugim najbardziej utytułowanym zawodnikiem po Nowaku Djokoviczu, a wiemy, jaką legendą jest Nowak Djokovic, także no bycie tutaj zaraz za Nowakiem to naprawdę trzeba się ostro napracować. Co tu dużo mówić o Vilmoszu, no jest to gwarant wyników, gwarant grania na wysokim poziomie i mimo że ostatnio troszkę może obniżył loty, chociaż w jego przypadku to i tak jest wysoki poziom, ze względu właśnie na różne kontuzje gdzieś tam, które mu się przydarzały, to i tak po nim można się spodziewać, że zawsze, zawsze zagwarantuje wysoki wynik. A numerem 1 u mnie jest Węgier i jest to Norbert Kiss. I tutaj dosyć przewrotna historia, dlaczego Norbert Kiss stał się w ogóle w ostatnich latach dla mnie pewnym takim wzorem, mimo że ostatnie lata już pokazują, że jest no gdzieś tam coraz, coraz słabsze te wyniki osiąga, słabsze w cudzysłowie oczywiście, bo one są cały czas na odpowiednio dobrym poziomie. Natomiast no, gdzieś ten zjazd powoli zalicza, ale to też wiadomo, że no nie da się być na szczycie nie wiadomo ile, a on na tym szczycie był. I dlaczego właśnie Norbert? Dlatego, że wcześniej ja byłem bardzo Kiedy byłem młodszy, byłem fanem właśnie Wilmosza Zawarki i w tych czasach, kiedy gdzieś tam wszyscy fascynowali się tym Wilmoszem, Norbert Kiss moim zdaniem najbardziej potrafił mu się przeciwstawić i w pojedynkach z nim Willi miał bardzo zawsze dużo problemów i Norbert wiele pojedynków z Wilmoszem mimo wszystko wygrał. Oczywiście później Willi popracował też pewnie i nad mentalem i też stał się jeszcze bardziej skuteczny i zaczął zwyciężać w tych pojedynkach, <clears throat> ale wcześniej jednak miał problemy z tym zawodnikiem, co pokazuje, jak mentalnie mocny jest właśnie Norbert Kiss. Bardzo mi się podoba jego spokój na torach. Moim zdaniem jest to wzór gry, jeśli chodzi o grę z 5 kroków. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda ten jego styl, bardzo lekko. Jest też elastyczny, bo potrafi grać swobodnie i do lewej, i do prawej ulicy. Potrafi ją zmienić w mgnieniu oka. Kiedy po prostu mu coś nie leży, no to gra po prostu inną ulicę. <clears throat> Ma bardzo dużo doświadczenia na arenie międzynarodowej i jest zawodnikiem, który no, zabija spokojem moim zdaniem przeciwników. To można było zauważyć w meczu, szczególnie z Polakami, kiedy on ze spokojem, kiedy trzeba było, zrobił te dziewiątki. Zero nawet okazania radości, co było aż normalnie nieludzkie w tamtym momencie. Spojrzenie na zegarek, nie wiem, czy na puls, czy na stres, który może mierzył zegarek. No i nic więcej. Zrobił swoją robotę, wykonał swoją pracę, no i dziękuję, do widzenia. Także pod tym względem zacząłem, im starszy jestem, zacząłem właśnie bardziej doceniać tego Norberta Kisza, analizując sobie jego starty. No i dla mnie jest on właśnie takim wzorem wyciszenia się w czasie gry, wzorem skupienia, koncentracji, niewykonywania wielu niepotrzebnych gestów, które mogą właśnie cię zdekoncentrować. No i to fajnie, fajnie by uzupełniło tutaj zespół, gdzie mielibyśmy i koloryt w postaci kilku zawodników właśnie, którzy są bardziej tacy ekspresyjni, i byłby Norbert człowiek, który wykonywałby swoje zadania ze spokojem i jego grę można by było też ze spokojem na pewno obserwować. Także tak wygląda moja szóstka i jeszcze do tej szóstki muszę dopisać trenera, a trenerem w mojej drużynie byłby Tonci Mikacz. Jest to Chorwat. I dlaczego Tonci Mikacz? No dlatego, że uważam, że jest to jeden z najwybitniejszych trenerów w ogóle chyba w historii kręglarstwa. Osiąga sukcesy zarówno na arenie klubowej, jak i na arenie właśnie reprezentacyjnej, bo jest trenerem klubowym Mlaki Rijeka, jest trenerem reprezentacji żeńskiej Chorwacji. No i obie te drużyny, można powiedzieć, że należą do czołówki światowej. Po wielu latach dominacji Wiktorii Bamberg, wcześniej jeszcze klubu Celje, To teraz Mlaka zaczyna powoli dominować i przejmować, można powiedzieć, że kontrolę w tych najważniejszych pucharach świata, Lidze Mistrzów. A jest to zasługa właśnie tego trenera. I to nie jest tak, że były tam jakieś spektakularne transfery, mocne wzmocnienia z zagranicy, tylko on potrafi zbudować zawodniczki od początku. Tam jest bardzo fajny system szkolenia w Chorwacji. Dzięki właśnie temu systemowi, który on również stworzył, właśnie wyłapują gwiazdy. No i oczywiście gwiazdy chorwackie sprowadzają jak najszybciej do Rijeki pod oko trenera. No i później wyrastają nam takie zawodniczki jak Milana Pavlić, jak Mirna Bosak, jak Vanessa Bogdanović i tak można by dalej wymieniać, Ana Jambrowicz. Tak, także ten trener, wydaje mi się, mimo że jest on od kobiet i mimo że czasem wydaje się takim poczciwym, starszym panem z uśmiechem na twarzy, to można się pomylić, bo w wielu startach było widać, że jest to twarda ręka, potrafi opierniczyć swoje zawodniczki, one mają duży respekt do niego i wydaje mi się, że w takiej szatni też potrafiłby sobie ustawić takich zawodników, takie gwiazdy i zrobiłby dobrą, dobrą robotę. Oby takich trenerów było więcej właśnie, którzy potrafią ze swojego podwórka tyle gwiazd wypromować na świat. I to moja szóstka marzeń razem z trenerem. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Zostawcie komentarz pod filmikiem, jaka byłaby wasza szóstka marzeń. A, i jeszcze jedno. Miałem na myśli dzisiaj, żeby wrzucić tu jakąś dziewczynę do tej szóstki marzeń, ale pomyślałem sobie, że kurczę, w sumie po co dziewczynę, chociaż miałem taki pomysł. Rzucę chłopakom tak luźno pomysł właśnie, żebyśmy zrobili sobie szóstkę marzeń, ale w wersji kobiecej. Także jeśli to zrobimy, to znaczy, że chłopakom spodobał się pomysł, a jeśli nie, to znaczy, że no nie wypaliło. Także dzięki za dzisiaj i trzymajcie się. Cześć.